Cześć moi kochani, nawet nie wiecie, jak cieszę się, że mogę w końcu dla was nakręcić ten filmik, kolejny filmik, kolejny, drugi filmik z serii o przykładzie na przykładzie. I dzisiaj pogadamy sobie o tłumaczeniu sławnej powieści Aleksandra Alana Milne'a Winnie the Pooh na język polski. I jak wielu z was wie, mamy tutaj cudownego, uroczo brzmiącego Kubusia Puchatka, a dla niektórych może być niespodzianką, że istnieje również drugi przekład na język polski, który został zatytułowany Fredzia Phi Phi. Zapraszam. Powiem Wam dzisiaj o paru nazwach własnych, a konkretnie o imionach bohaterów pochodzących właśnie z Kubusia Puchatka i chciałabym Wam pokazać e, przeogromną różnicę w przekładzie i mam nadzieję, że zostawię Was dzisiaj z pewną refleksją, ponieważ Kubuś Puchatek jest to tłumaczenie, dojdziemy do tego, czy to w ogóle jest tłumaczenie, bo ja się z tym nie zgadzam, podobno idealne, wspaniałe, które zostało naprawdę pokochane przez polskich czytelników. No i mamy tą Fredzię Phi Phi, którą naprawdę e, generalnie sami teoretycy przekładu wygwizdują w różnych publikacjach, jak to możliwe, po co, na co i kiedy. Tylko chodzi o to, że ta Fredzia Phi Phi jest znacznie bardziej wiernym e, tekstem właśnie w stosunku do oryginału. E, przede wszystkim nieprzekłamanym, co dzieje się właśnie w Kubusiu Puchatku. Kubuś Puchatek to zupełnie moim zdaniem odrębna historia. No i właśnie pogadamy sobie na, o tych dwóch przekładach na przykładzie tłumaczeń nazw własnych. E, I myślę, że zapraszam Was do części głównej. Od razu taki mały disclaimer, moi drodzy. E, właśnie gdy przysiadłam do kręcenia dla Was tego materiału, potwornie zaatakowała mnie alergia, ale nie odpuszczam, chcę to nakręcić i mam nadzieję, że nie będzie Was denerwowało mój wygląd, nie będzie Was denerwował mój wygląd i mój głos. W każdym razie jedziemy z tym koksem. Teraz tak, parę słów ogólnie tak na wyjaśnienie. Muszę Wam powiedzieć, że Kubuś Puchatek, mam na myśli w Polsce, jest to taki mój konik, ponieważ od razu otwarcie mówię, pisałam z tego pracę magisterską i w tej pracy magisterskiej skupiałam się na porównaniu technik tłumaczeniowych w tłumaczeniu wybranych nazw własnych właśnie z dwóch części, z Kubusia Puchatka i z Chatki Puchatka, czyli no, czyli jakby miałam cztery, jedną nazwę z czterech perspektyw do e, przeanalizowania, tak? Nie, z trzech, przepraszam, bo właśnie e, z oryginalnej e, i z właśnie z dwóch polskich przekładów. Dobra, nieważne, już zaczynam kręcić. W każdym razie moja praca magisterska skupiała się na tym, żeby koniec końców e, dojść do tego, e, jakich technik tłumaczeniowych używają e, Tłumacze, którzy pracują z dwoma odmiennymi założeniami. E, no bo to, z czym pracowała e, Irena Tuwim, e, tworząc Kubusia Puchatka, a to, z czym pracowała Monika Adamczyk-Garbowska, tworząc Fredzie, to są dwie zupełnie dominanty semantyczne, to są dwa zupełne światy, dwa zupełne założenia, kompletnie panie by się nie spotkały. No i um, teraz o co chodzi? Wiadomo, że Kubuś Puchatek jest uwielbiany w Polsce. E, Irena Tuwim jest naprawdę ceniona za stworzenie takich imion jak Kubuś Puchatek właśnie, jak Maleństwo Kłapouchy. A mm, nie wiem, czy w ogóle znacie powie, e, właśnie wersję Fredzi Fifi, ale tu mamy tak właśnie Fredzie, e, mamy e, Ija, Ija to jest Kłapouchy, a Maleństwo to na przykład Mały Górek, więc tu się dzieją egzotyczne sprawy, zupełnie <laughs> przedziwne sprawy. I właśnie chciałabym Wam jakoś to zwizualizować, o co w tym wszystkim chodzi. E, więc zacznijmy może od samej nazwy Winnie the Pooh. Postaram się, żeby to się gdzieś pojawiało. Jeszcze teraz, kiedy kręcę ten materiał, moi drodzy, nie mam pojęcia, jak ja to zrobię w montażu. W każdym razie zaczynamy od tej właśnie nazwy własnej głównej, Winnie the Pooh, czyli nazwa Kubusia Puchatka. Boże, przepraszam, no inaczej się nie da. Będę jednak używała tych nazw zaproponowanych, zaproponowanych przez Irenę Tuwim, no bo one po prostu są wryte do mojej głowy. W każdym razie zaczynamy od Winnie the Pooh. I teraz tak, o co w ogóle chodzi? Najpierw sobie jakby wytłumaczymy, o co chodzi w tej nazwie. Winnie to jest skrót od Winifred, czyli od polskiej Wenefrydy. I jeszcze to imię ma różne inne wariacje po polsku, ale ja przyjęłam to Wenefrydę. I to jest pierwsze, czyli Winnie to polska Fredzia. I to się zgadza. Nie Kubuś, moi drodzy. Ale po kolei. Więc mamy Wenefrydę, Winnie od Winifred. I teraz to puch. O co chodzi, moi drodzy? E, to puch to jest onomatopeja, czyli takie coś, co ma na, naśladować dźwięk. To jest onomatopeja, która za dźwięk, który ludzie z siebie wydobywają, kiedy są co? Zirytowani. To ma być to takie słynne puf, tylko to troszkę inaczej zostało jednak przez autora oddane. O co chodzi? E, Aleksander Alan Milne tłumaczy, tylko nie tłumaczy tego w wstępie do Kubusia Puchatka, tylko w jeszcze innej kiedyś, w jeszcze innej wcześniejszej książce, o, o, która, e, w której występował Krzyś, e, i w tej książce we wstępie możemy znaleźć taką informację, że e, puch, e, że Krzysiu miał kiedyś łabędzia, a ten łabędź nazywał się Puch. Dlaczego? Bo kiedy przypływał i nie zwracał uwagi na osobę stojącą na brzegu, to ta osoba zawsze mówiła, pff, że no to okej, to sobie odpłyń, tak? I to jest to Puch, to jest ta onomatopeja. Tak właśnie nazwał swojego łabędzia Krzyś. I właśnie ten Puch później e, odziedziczył e, miś, czyli miś jest Winnie the Pooh. Mam nadzieję, że już to rozumiecie, czyli Winnie od Wenefrydy, od Winifred, a Puff od, od takiego, od onomatopei właśnie, która ma wyrażać, ma wyrażać nasz dźwięk, który wydajemy, kiedy jesteśmy zirytowani, kiedy nie chce do nas coś podpłynąć i nas olewa. Taki był zamysł autora. I teraz tak ten pierwszy taki dosyć trudny element, że, że miś ma imię damskie, natomiast zawsze kiedy autor zwraca się do niego w tekście, czy po prostu właśnie występuje w tekście, to jest zaimek osobowy he, czyli on, czyli autor zakłada, że miś tak naprawdę jest rodzaju męskiego, ale nazywa się po damsku. Pierwsza trudna rzecz do oddania w tłumaczeniu. No i teraz jedźmy z Kubusiem Puchatkiem. Co tu się dzieje, moi drodzy? Tutaj mamy Fredzie Wenefrydę. Dobrze, tutaj mówmy, Wene... tu mamy imię damskie Wenefryda, a tutaj mamy Kubusia. Jeśli chodzi o samego Kubusia, to tłumaczka Irena Tuwim nie tłumaczy się nigdzie z tego kompletnie. Po prostu tak zrobiła, tak się przyjęło, koniec. E, ona się z tego nie wytłumaczyła, nie wce, to nie jest tak, że ona się musiała z tego tłumaczyć, po prostu czasem tłumacze mówią co jak. Popro- oczywiście takie zwykłe komentarze, że myślała, że to będzie lepiej brzmiało, tak, dla polskiego czytelnika, to tak. To tak było. E, chodzi mi o jakieś głębsze tłumaczenie. I w takim razie tutaj mamy Fredzie wymienioną na Kubusia, męskie imię. E, więc męski miś otrzymuje męskie imię. No i o co chodzi z Puchatkiem? Bo ten Puchatek może to ma coś z tym puch, ale nie bardzo, bo moi drodzy, e, Irena Tuwim zrobiła coś naprawdę, co się rzadko zdarza i co czego w sztuce tłumaczenia powiedziane jest, że się raczej tego nie powinno robić, a mianowicie ona dodała swój fragment tekstu do tekstu oryginalnego. Czyli dopisa- dopisała swoje dwie linijki, które stworzyły kontekst do stworzenia Puchatka. I już zaraz wam to wytłumaczę, tylko na początku. I to takie pytania typu, czy tłumacz powinien robić coś takiego, to są pytania bez odpowiedzi. Może jeśli chodzi o sztukę przekładu, o, o w ogóle tłumaczenie, to jest jazda bez trzymanki. A to, co wolno, czego nie wolno, to jest naprawdę sprawa never ending story. W każdym razie Jeśli chodzi o tego Puchatka, ona dodała do swojego, do, ona dodała do wstępu, który napisał autor, taką informację, kiedy właśnie, bo tak jak wam mówiłam, e, Aleksander Alan Mile, jeśli chodzi o wstęp do samego Kubusia Puchatka, informuje czytelnika tylko i wyłącznie o tym, że Kubuś Puchatek, e, że, że ten miś tą drugą część swego imienia, Phi, odziedziczył po łabędziu, który kiedyś był przyjacielem Krzysia. I to koniec, a to dalsze tłumaczenie, że to chodzi o ten dźwięk irytacji, to znajdujemy w zupełnie innej książce. I teraz do wstępu do napisanego przez autora do Kubusia Puchatka e, Irena Tuwim w polskiej wersji dodaje coś takiego. Mam, może wam się to tutaj wyświetli, mam nadzieję, prawda, mam nadzieję, że jakoś to zmontuję. W każdym razie Irena Tuwim dodaje taką informację, że a dlatego, że łabędź pokryty był w puchu, Kubuś e, nazywał go Puchatkiem, czy Krzyś, przepraszam. A dlatego, że łabędź pokryty był białym puchem, tak Krzyś nazywał go Puchatek. Więc no oczywiście to było stworzenie kontekstu do tego, aby nazwać Kubusia Puchatkiem, tylko moi drodzy, tego nie ma w tekście oryginalnym, nie ma mowy, żebyście tam znaleźli jakieś słowo o jakimś puchu. Więc koniec końców Kubuś Puchatek jest to z moim zdaniem wytwór Ireny Tuwim stuprocentowy, ale oczywiście, bo wiadomo, to te zmiany, które ona wprowadziła, opłaciły się, ponieważ ona jest po prostu więcej niż y, bardzo doceniana, jeśli chodzi o świat y, przekładu, właśnie za Kubusia Puchatka. Są też osoby, które się z tym nie zgadzają, ja jestem pośrodku, jeśli chcecie znać moją osobistą opinię. Bo moim zdaniem to jest tak, że nigdy nie można tłum- do, dopowiadać czegoś e, tłumacząc. Nie można, nie można robić tak, że dodajemy coś do tekstu oryginalnego. Moim zdaniem tak nie powinno być. Ale z drugiej strony to się opłaciło. I teraz e, zajmijmy się Fredzią. Także tutaj, jak już wiecie, jak, e, dlaczego Winnie the Pooh jest Winnie the Pooh, no to Fredzia Phi Phi wydaje, wy, mam nadzieję, że wyda wam się oczywista, no bo Winnie Fred to jest Fredzia, tak? Winnie to Fredzia i Phi Phi to jest to polskie takie pfi, pfi. E, też takie, no, taki dźwięk, który robimy pf, to nie. I właśnie, czyli tutaj e, Monika Adamczyk-Garbowska jakby w stu procentach e, chciała oddać to, co stworzył e, autor tekstu oryginalnego. No i teraz tak, no stworzyła coś takiego. Tylko że tego nikt nie rozumie, ale tego nikt nie rozumie też dlatego, że dziewięćdziesiąt procent polskich czytelników nie ma pojęcia, czemu Winnie the Pooh jest Winnie the Pooh. A w momencie, gdy ktoś to przeanalizuje i się dowiaduje, o co w tym chodzi, no to jak najbardziej wydaje się logiczna ta Fredzia, tylko moim zdaniem jest to taki problem, że to po prostu nie brzmi dobrze. To po prostu brzmi dziwnie, nie, nie chce mi się to przegryźć w uchu, chociaż siedzę nad tym tłumaczeniem teraz już drugi rok, no po prostu nie.
Jak już, to bym zrezygnowała z tego phi phi i zostawiła Fredzie. Bo, e, bo też wiele osób, z którymi rozmawiałam na ten temat, tylko osób, które e, są starsze, które, które raczej e, są parę pokoleń do e, przodu, czy do tyłu, jak są ode mnie dużo starsze, nie wiem. W każdym razie kiedyś mówiło się na Kubusia w Polsce Wandzia. Właśnie, bo to może być Wenefryda, e, Fredzia albo Wandzia. E, I te osoby, które znały Wandzię, wcale nie są zaskoczone, kiedy nie były zaskoczone, kiedy powstało to tłumaczenie Fredzia. No bo tutaj nie ma żadnego Kubusia, umówmy się. Kubuś to jest wytwór pani Ireny Tuwim, e, za który naprawdę tak, e, e, chapeau bas, ale jednak e, no warto wiedzieć, co się czyta. Warto wiedzieć, że tam nie ma żadnego Kubusia w tekście oryginalnym. Ale moi drodzy, przejdźmy dalej. Taki króciutki przykład, cudowny polski Krzyś to w tekście oryginalnym Christopher Robin. No to Christopher, no to chyba nikomu nie trzeba e, tłumaczyć, więc mamy e, z, Krzyż, z Krzysztofa zrobił się w tłumaczeniu przez Tuwim Krzyś i Robin to jest e, angielskie imię zarówno dla facetów, jak i babeczek i mm, ono zostało jakby ominięte w tłumaczeniu Ireny Tuwim, mamy po prostu Krzysia. Co do tłumaczenia wykonanego przez e, Monikę Adamczyk-Garbowską, tu pojawia się Krzysztof Robin, czyli mamy Krzysztofa od Christophera i Robin zostaje przeniesiony bez żadnych zmian ortograficznych, bo po co, do języka polskiego i po prostu, no czy to źle brzmi, a czy jest przekłamane? Nie. W sensie Krzyś też nie jest przekłamany. Tłumaczenie dokonane przez panią Irenę Tuwim charakteryzuje się tym, że jest tam pełno spieszczeń, e, takich, e, doda- takich naprawdę tekst jest bardzo podpasowany pod młodego czytelnika, gdzie kiedy ktokolwiek z was czytał e, Kubusia w tekście właśnie w wersji oryginalnej, no to wiecie, że to, to jest dla wszystkich, to nie jest tylko dla dzieci, to jest genialny tekst naprawdę dla wszystkich. No, pani Irena Tuwim postanowiła podpasować to pod wersję bardzo dziecięcą. Ja też w swojej pracy magisterskiej nazywałam to zjawisko infantylizacją, no bo naprawdę dla mnie tego było za dużo. I dalej jedźmy, bo ten film nie może trwać nie wiadomo ile, a moja praca miała sto pięćdziesiąt stron. E, teraz więc przerobiliśmy sobie Krzysia, Kubusia. E, może bardzo ciekawy przykład, czyli kłapouchy, moi drodzy. E, kłapouchy e, to w języku e, angielskim, tu wam się wyświetli, wyświetli E R.
E, a od razu mówię, że jeśli chodzi o tłumaczenie dostarczone przed... Boże, ale mi kalka się zrobiła. Od razu mówię, że jeśli chodzi o tłumaczenie dokonane przez Monikę Adamczyk-Garbowską, to jest I A. I teraz o co chodzi? Bo to I O to jest um, onomatopeja dźwięku wydawanego przez osły. I tak właśnie ten osioł w tekście to jest I O. No i to samo robi Garbowska. Mamy I A, czyli takie I O, I O, no tak średnio jej to wyszło, jeśli chodzi o jakoś tutaj tą onomatopeję zrobiła, ale w każdym razie mamy po jednej stronie w tekście oryginalnym onomatopeję i również onomatopeję mamy w języku polskim, w tym długim tłumaczeniu. A pani Tuwim zaserwowała nam cudownego, przesłodkiego, idealnie brzmiącego Kłapouchego, moi drodzy. I Kłapouchy to naprawdę, no wszyscy zgadzają się nad tym, jakie jest to cudowne e, imię, no tylko znowu to jest wytwór e, pani Ireny Tuwim. I to by było wszystko w porządku, gdyby to również była książka pani Ireny Tuwim i ona byłaby autorką tej książki, ale nieważne. W każdym razie, no to e, ja kiedy pisałam pracę w języku angielskim, no to tam musiałam wyjaśnić, że kłapouchy to po prostu with ears dropping, tak, z opadającymi uszami. No i wydaje mi się, nie jestem pewna, bo nie mogę powiedzieć, że na pewno było to tak, że kiedy Irena Tuwim tłumaczyła, to ona po prostu zapomniała, wymazała sobie to i ja z głowy i kiedy tłumaczyła właśnie nazwę, e, właśnie nazwę własną, to imię, to e, inspirowała się ilustracjami narysowanymi do opowieści przez Sheparda. E, nie pamiętam imienia, przepraszam. No i tam jest właśnie ten taki osiołek z, zawsze skulony z tymi e, zawsze e, uszami w dół i myślę, że to było główną inspiracją właśnie do stworzenia Kłapouchego. No nikt, no myślę, że tu nie można w ogóle podważać genialności, jeśli jest takie słowo, tego, co stworzyła Irena Tuwim, e, bo to i ja przy Kłapouchym, no to ma się tak sobie, ale znowu pytanie, jak możemy postępować w przekładzie. Jedźmy dalej, moi drodzy. Maleństwo również cudowne, przesłodkie imię. E, I teraz e, w języku e, tym wyjściowym, w języku angielskim mamy baby roo. I teraz o co chodzi? Baby od baby, no to dziecko. Wiadomo, a roo od kanguru, czyli ostatnia sylaba, to ru. I teraz e, znowu najpierw zajmiemy się tłumaczeniem do, e, wykonanym przez panią e, Monikę. I tam mamy coś takiego, e, mały górek, więc dziecko zostaje tutaj zamienione na, na rzeczo, e, więc ten przymiotnik mały, nie, Boże, co ja gadam, przepraszam. Więc ten rzeczownik dziecko zamieniony został na przymiotnik mały, a górek od kangurek, czyli dwie ostatnie połączone sylaby, tak? E, Więc znowu mamy tutaj tą samą, tą samą sytuację, że Monika Adamczyk starała się oddać w języku polskim tą specyfikę tekstu anglojęzycznego, tłum-, naprawdę tworząc, bo ona nie tłumaczyła dosłownie, bo to wtedy to nie można by było za bardzo tego analizować. Ona po prostu starała się to przenieść na język polski tak logicznie, jak się tylko dało. No i mamy maleństwo, no maleństwo ma a little something, tak jak właśnie tłumaczyłam w pracy magisterskiej. E, I tak naprawdę nie ma się tu dalej nad czym rozwodzić. No znowu dwie zupełnie inne e, strategie tłumaczeniowe, tak? E, następnie, co tam jeszcze było ciekawe? Myślę, że mogę Wam jeszcze troszkę pogadać o hefalumpie. E, hefalump, e, e, hefalump to pewnego rodzaju neologizm stworzony przez Milne'a i teraz to jest takie słowo, które ma naśladować to, co wychodzi małym dzieciom, w które starają się powiedzieć elefant, czyli słoń. E, I teraz tak, Irena Tuwim kompletnie nie poszalała i po prostu przetłumaczyła, wiadomo, aha, no i przepraszam bardzo, moi drodzy, taka mała wstawka. Ja teraz mówię o tłumaczeniu Ireny Tuwim, Monika Adamczyk-Garbowskiej, a jeszcze powstały zupełnie inne tłumaczenia na potrzeby Disneya. I z tym na razie ja nie mam nic wspólnego. W każdym razie Irena Tuwim nie poszalała i po prostu Hefalumpa przetłumaczyła jako słoń. A wystarczyła jedna mała zmiana, y, którą dokonała Monika Adamczyk-Garbowska i stworzyła uroczego Sonia. Soń. No, wydaje mi się, że zna-, zrobiła to znacznie lepiej niż Tuwim i naprawdę, bo to chodzi, właśnie o to chodziło, że to jest takie niesk-, nies-, niezgrabne słowo, które wychodzi małym dzieciom, kiedy chcą powiedzieć słoń. Ta sama, to samo założenie i super wynik moim zdaniem. Więc moi drodzy, no powiedziałam, powiedziałam wam pokrótce o, o imionach własnych, o nazwach bohaterów pochodzących z Kubusia Puchatka. I jeśli macie ochotę, to w linku udostępniam link do swojego artykułu. Artykuł jest w języku angielskim, jeśli znacie angielski, to jest tam znacznie więcej przykładów, ale to dalej nie to, co zrobiłam w pracy magisterskiej. E, jeśli chcielibyście kolejną część tego filmiku zadety-, zadedykowanego właśnie dla Kub-, pod Kubusia Puchatka, e, gdzie na przykład pogadałabym wam o tym, jak, e, co zrobiły dwie tłumaczki, jeśli chodzi o nazwy jedzenia, czy różnych przedmiotów codziennego użytku, no to dajcie znać, e, pod filmikiem. Jeszcze tak w ramach podsumowania, moi drodzy, fajnie by było się zastanowić, możecie się zastanowić, napisać mi pod, e, filmikiem, to będę przeszczęśliwa, jeśli odpowiecie, odpowiecie mi na to pytanie, co to jest przekład, moi drodzy, bo to jest niesamowicie trudne pytanie. Co to jest przekład, co to jest tłumaczenie? Ja wam powiem, co to znaczy moim zdaniem i dlaczego nie zgadzam się z tłumaczeniem pani Ireny Tuwim. Pomimo tego, że to jest cudowne. To jest po prostu rączki po prostu całuję, nóżki całuję, ale to nie jest przekład moim zdaniem. To jest adaptacja. I teraz chodzi o to, że jeśli przejrzycie sobie różne definicje przekładu, tłumaczenia, to bardzo często pojawi wam się takie słówko jak ekwiwalencja, ekwiwalentny. I co to znaczy, kiedy coś jest ekwiwalentne?
To znaczy to, że jest coś o równej wartości. A o równej wartości w przekładzie ma się tak, że chodzi o coś takiego, że budzi to podobne skojarzenia u odbiorców tekstu A oryginalnego i tekstu B przekładu. Czyli jeśli, czyli to, co czują czytelnicy czytając Winnie the Pooh w oryginale, pokrywa się z tym, co czują czytelnicy czytając Kubusia Puchatka czy Fredzie Phi Phi. O to chodzi. I teraz moim zdaniem nie ma mowy tutaj o ekwiwalencji, jeśli chodzi o porównanie tekstu e, Winnie the Pooh oraz Kubuś Puchatek. To są dwa zupełnie różne światy. I również niestety są to dwa różne światy, kiedy chodzi o tłumaczenie Fredzi Phi Phi, ale tylko dlatego, że jest ono niezrozumiane. Bo ja na przykład, kiedy to już rozumiem, kiedy mam to wszystko zanalizowane i ogarnięte, no to wiem, że bardziej zbliża się Fredzia Phi Phi do Winnie the Pooh niż Kubuś Puchatek, który w ogóle jest w innej czasoprzestrzeni. I moim zdaniem tłumaczę, Kubuś Puchatek to nie jest tłumaczenie, tego nie można nazwać tłumaczeniem, moim zdaniem jest to adaptacja. A to, czy adaptacja jest przekładem, to jest kwestia sporna, moim zdaniem nie, ponieważ tu nie ma właśnie tej ekwiwalencji, równości i podobnych skojarzeń e, właśnie odbiorców różnych tekstów. Więc e, moim zdaniem Kubuś Puchatek świetny, ale adaptacja, co nie jest zbrodnią, tylko no, tak jak mówię, moim zdaniem, i to była, moim zda- to była, moi drodzy, malutka próbka, w Kubusiu Puchatku jest wiele uproszczeń, jest wiele ominięć, czego nie można robić, bo Irena Towin po prostu sobie omijała niektóre fragmenty. Jest tam wiele niezrozumień, w ogóle moim zdaniem jest tam wiele takich fragmentów, które wskazują na to, że, że tłumaczka czegoś nie zrozumiała. I przede wszystkim jest ta taka infantylizacja, bardzo dużo spieszczeń, zdrobnień, bla bla bla, no naprawdę jest tego dużo, czego nie ma właśnie we Fredzi. I moim zdaniem, co popełniła, co jest błędem, jeśli chodzi o Fredzie Phi Phi, to że po właśnie to Phi Phi. Bo jakby sama książka nazywała się Fredzia bądź Wandzia, to już chętniej by po nią sięgano. A to Phi Phi zepsuło wszystko, ale z drugiej strony taki był zamiar autorki e, przekładu. Ona chciała oddać to, co napisał Miles w języku angielskim. Moi drodzy, zaczynam już tak paplać, tak plątać, że już nie wiem, gdzie jest początek, gdzie jest koniec tego filmu. Mam nadzieję, że przy montażu jakoś to uporządkuję. I tak jak jeszcze powiedziałam, dajcie znać, jeśli chcecie kontynuację właśnie tego filmiku o Kubusiu i Fredzi. Na razie do zobaczenia, żegnam się z wami, pa pa!